Siema, siema, siema i właśnie jedziemy. Tak się dzisiaj rano obudziłem. Otworzyłem lewe oko, prawe. Wyjrzałem za okno, mówię, kurde, zbyt piękna pogoda, żeby przesiedzieć w domu. I tak oto mówię do Justyny, dawaj, jedziemy. No i jesteśmy w drodze gdzieś. Dokładnie jeszcze nie wiadomo gdzie, ale jedziemy, żeby spędzić cały dzień na moto. No i oczywiście to, co będziemy fajnego coś widzieli, zwiedzali, no to będziemy kręcili. W tym momencie jesteśmy w miejscowości Guzów i prawdopodobnie tutaj jest jakiś pałacyk. Tylko właśnie widziałem jakieś ruiny tego na zdjęciach. Jakieś ruiny tego pałacyku, a na niektórych zdjęciach był odremontowany, także obadamy sprawę zaraz. Wydaje mi się, że to powinno być właśnie gdzieś tutaj za tym murem. A, widać, widać już coś, widać. No to zaraz się tutaj przejdziemy. A i proszę, i mamy coś.
Ja! Czad!
Fajne, co?
Możemy tam wejść? Ale... No teraz się bardzo. Czad! Skąd ty go wyleciał?
<laughs> No nie, zaraz zobaczymy, może, może da się coś wykombinować, co? No, fajny widoczek. Słuchajcie, tak się przygotowałem, taki, taki spontan był dzisiaj, że aparat, który wziąłem do kręcenia i robienia zdjęć, e, bez baterii, super. Kamerka na kasku ma baterię połowę, także Jedynie został mi tylko telefon i pewnie telefonem będę musiał się posłużyć do zrobienia jakiejkolwiek relacji z dnia dzisiejszego. I oto, to oto tak zaczynam kręcić telefonem. Ale że kręcone było wcześniej już kiedyś, także wprawa jest. No ale z jakością będzie troszeczkę gorzej, za co sorry. Mm, za mną pałac, niestety jest podczas remontu zamknięty. Powiem tak, Justyna gdzieś tam się wdarła, poszła na zwiady i zobaczymy, może, może wejdziemy, zobaczymy coś więcej. No więc tak, tutaj zaczepiliśmy jednego z księży, który wychodził po skończonej mszy z tej kaplicy i dowiedzieliśmy się właśnie parę ciekawych rzeczy, że e, całe te prace remontowe prowadzone są przez ostatniego potomka Sobańskich, e, właściciela, e, potomka właścicieli e, tego obiektu. Teraz on to przejął i remontuje, z tego co wiemy, przez mm, długi okres czasu. Jakoś nie może sobie tego wyremontować. I też jeszcze ciekawa tutaj historia jest dotycząca tej kaplicy, gdyż kaplica jest już mm, przepisana y, jako własność kościoła i, i w zamian za, no ta, i tak, i żeby, żeby się kościół dogadał z Sobańskim, to Sobański wybudował, znaczy kupił ziemię i wybudował kościół dla e, tutejszej społeczności i będzie wymianka po prostu.
Własnością kościoła.
Sobański sobie tutaj, właściciel wy, e, odbierze tą kaplicę, żeby całość tworzyła e, całość. No i, i każdy będzie zadowolony i szczęśliwy. Także tutaj jeszcze jest za, e, na tyłach obiektu jest jeszcze modernizowany park, który z tego co wiemy też był dosyć mocno zniszczony. I Siema. Słuchajcie, jesteśmy.
No weź, zobacz, jak ja mam włosy. O matko.
Dobrze, że je masz.
Nie nagrywaj tego. Nie nagrywaj, bo mam spodnie rozpięte.
No i słuchajcie, jesteśmy blisko. Justyna mi zaczęła jęczeć.
Nieprawda. Nigdy.
Jesteśmy w sumie blisko. Czy wcześniej oszukałem, że nie mam celu dzisiaj, ale <laughs> jest cel.
Ale jakiś odległy.
To prawda, odległy cel. Ja też mam piękne włosy, zobacz. Widzisz?
Weź.
E, jesteśmy.
Ale nie, ty tu jesteś gwiazdą.
Okej. Okay. Um, trzydzieści kilometrów mamy do końca.
Jeszcze?
I będzie fajnie.
Okej. Jak nie będzie fajnie, to chyba kurde więcej z tobą nigdzie nie jadę.
O, o, o. Taki jest mój cel.
<laughs> Spadaj.
<laughs> Także jemy loda sobie teraz.
Ja chcę jeszcze jednego małego.
I
Bardzo dobre te lody.
zaraz spadamy. No i jesteśmy prawie że na miejscu. Można by było powiedzieć u celu dzisiejszego dnia, dzisiejszej wycieczki. Pewnie niektórzy już wiedzą, o co kaman, a ci, którzy nie byli w tym miejscu, to jeszcze nie wiedzą. Słuchajcie, taka droga mogę, że może tylko prowadzić w jedno miejsce. Wow, piękny piasek.
I właśnie przywiało nas na koniec świata. Jesteśmy w miejscowości, w sumie oficjalnie stoi znak, czyli musi być to miejscowość jako tako. Koniec świata. Justyna czasami do mnie mówi, pojechałabym z tobą na koniec świata i ma. Jest na koniec, na końcu świata. Zaraz wam pokażę tutaj, jeżeli, jeżeli ktoś jeszcze nie był, to yy, zaraz zobaczy. Tam. Tam jest Justa. Poszła na jagody. Masz coś? Dasz trochę?
Nie, bo dla jednej tabliczki się tak ujechać, wiesz co, ty to jesteś...
<laughs> Ale słuchaj, masz zdjęcie z tabliczką koniec świata.
Oszukałeś mnie, miało być fajnie.
A chcesz mnie otruć?
Tak.
Co to?
<laughs>
<laughs> Nie, zjadłem jedno, dzięki. Teraz zobaczcie, co tam jest. Tabliczka. Znaczy tak, przyjechaliśmy stamtąd. Pobudowali sobie tutaj, czy nie wiem kto w sumie pobudował, ale jest taka drewniana wiata. No i ten e, popularny znak koniec świata z różnymi naklejkami. Tak o. Słuchajcie, jest miejsce na ognisko, stoły, wiata. Znaczy, sorry, chata na końcu świata. Można sobie niezłą tutaj bibę ogarnąć. Jakieś tam zaplecze śmieciowo-drewniane. Justa się już tutaj zadomowiła. Jak tam? Jak tam droga Justyna?
No właśnie patrzę, jak daleko do domu.
<laughs> Ile?
Daleko.
O kurde. I teraz jak wracamy przez wioski, nie jedziemy autostradą. Teraz jechaliśmy do tej pory autostradą, nie? Przez większość czasu.
Średnio tak.
No. Przydałoby się zobaczyć trochę. Yy, a teraz jechaliśmy tutaj ostatnie te trzydzieści kilometrów. Yy, było, była taka dosyć... Znaczy droga wyglądała jak typowo się jedzie na koniec świata, ale bardzo fajne wioski, zadbane. Wioski takie typowo z gospodarstwami rolnymi, czyli krówki, świnki, trochę zajeżdżało od czasu do czasu. Takim specyficznym zapachem, zapaszkiem.
No i zobaczcie, jeszcze wam pokażę. E, na końcu świata stoi sobie jedna chatka. A nie, tam dalej jeszcze jakaś jest, jeszcze jedna chatka, chatka, chatka jest. Ale ta jest bardzo sympatyczna. A więc tak, słuchajcie. Właśnie zasięgnęliśmy języka u tubylców, że tak powiem. W związku właśnie z tą nazwą, z tą całą tablicą. I teraz zdradzę wam mały sekret. Możemy im powiedzieć?
Mów, mów, już zacząłeś.
Dobra. Wcześniej powiedziałem, że być może, że jest to oficjalna jakaś tam miejscowość i wcale nieprawda. Nie ma takiej miejscowości nigdzie wpisanej do żadnego rejestru. A historia jest taka, że tutaj w tym miejscu e, na początku, znaczy tam, tam stało dwanaście domów, w tym momencie jest tylko trzy. I w dwa tysiące dwunastym roku, znaczy tak, każdy, każdy mówił, że kto, z tych tutaj, kto tu mieszkał, że pochodzi, pochodzi z e, rogu świata.
Dochodzić tubylców?
Tak to było? Z rogu świata.
Tak, tak, rób świata.
I w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy to... E, co miał być koniec świata w dwa tysiące dwunastym roku? Jakoś to było, jakoś tak był jakiś boom chyba, tak?
Nie, to był dwutysięczny.
W dwutysięcznym to milenium, a w dwa tysiące dwunastym. W każdym razie burmistrz, nie, wójt Dol, Dolszyce, Dolszyce, tak?
Co, wójt.
Miejscowość? Jakoś tak, tutaj wójt tej miejscowości postanowił postawić tutaj taką tabliczkę, koniec świata.
Chodź ze
I, i tutaj ta osoba, z którą przed chwilą rozmawialiśmy, powiedziała, że właśnie w dwa tysiące dwunastym roku przyjeżdżały tutaj autokarami turyści, żeby właśnie zobaczyć tą tam tabliczkę z napisem koniec świata. I, i tak to ma się do dzisiaj. I jeszcze jedna fajna ciekawostka, że ta tablica, ta tablica jest zmieniana na nową co rok. I co rok ludzie przyjeżdżają tutaj z, jak i z jednej, tak i z drugiej strony, marzą tą tablicę, naklejają jakieś swoje naklejki i jest, <laughs> nie mam, jest niszczona, dlatego wójt wymienia ją co roku, żeby była świeża i bez żadnych e, mazgrołów.
Masz naklejkę V F R? Kocham cię, Marta.
Także w tym, na tą chwilę nie ma miejscowości koniec świata, jest tylko tabliczka. Za tą tabliczką są trzy miejscowości, trzy, trzy chałupy i tak się sytuacja właśnie przedstawia.
I każdy tutaj przyjeżdża, robi sobie fotę i my też.
W sumie taką tabliczkę można wszędzie postawić w takim razie.
W sumie dokładnie.
No, nie mogła być gdzieś bliżej.
Możemy sobie postawić gdzieś bliżej i przyjeżdżać.
W ramach rekompensaty teraz mnie zaproś na obiad.
Dobra. Po drodze gdzieś jakiś kebab.
No nie kebab.
Dobra, jeszcze zobaczę spojrzenie jeszcze raz.
Chciałam coś wykwintnego.
Wy...
Może być McDonald's.
Wykwin... Wykwinny kebab. Dobra, jeszcze raz spojrzenie. W ogóle tu to powiedziała nam ta osoba, że w co weekend tutaj przyjeżdża bardzo mnóstwo, bardzo mnóstwo, bardzo mnóstwo osób, ale jesteśmy my i tutaj jacyś państwo samochodem, także e, tak oto się przedstawia.
Okej.
Nie ma za dużo e, turystów, tych autokarów i w ogóle boom już był, teraz nie ma. Dobra, zwijamy manelę i jedziemy na ten obiad jakiś. Tylko to ja nie wiem, gdzie, czy gdzieś na tych wioskach znajdziemy wykwintną restaurację.
<laughs> Może się wprosimy do kogoś na obiad.
Dobrze.
Może gdzieś na wesele się na krzywy ryj załapiemy.
Niedziela, albo prawiny raczej.
No to poprawimy. To tym bardziej nie będą pamiętać, czy byliśmy wczoraj, czy nie.
Dobra. Wyłączam. A więc tak, zatrzymaliśmy się na luksusowy obiad specjalnie dla Justyny
W miejscowości Tumidaj.
w miejscowości Tumidaj, a zajazd też się nazywa Tumidaj.
Będę się opierać.
Bardzo ciekawie to jest.
Oj.
Brzmi.
Od razu.
Idziemy co?
Może pokoik od razu.
Tak. Idziemy zobaczyć,
Co tu dają?
co tu dają. Ale nie, to oni chcą. Czy ja chcę?
Nie wiem.
No właśnie. Także dzisiaj trochę tych motocyklistów o, było widać. Proszę bardzo. Jakiś zlot, nie zlot. Eee, zabieram zabawki i idziemy obczaić. Moto sobie grzecznie będzie tak tutaj stało. Siema, to znowu my. Zajazd Tumidaj. Ale na żarcie cały czas czekamy.
Chyba ty.
Tak, tak.
Tak.
Eee, Tumidaj, ale wolno. Wolno to trwa.
Nie poznaję kolegi.
Poznaję kolegi. Eee, dobra, czekamy cały czas. Jak coś dostaniemy, to wam pokażemy. Nie?
Mhm.
Też pokażesz? Przed.
Jak, jak tu ci dam?
Przed Tumidaj.
Okej.
Dobra, słuchajcie. E, zajazd e, Tumidaj. Ma moją rekomendację co do e, żarcia. Justyna.
Okej, tylko brakuje serwetek.
Ale żarcie ok, smaczne, nie jest za dużo, nie za mało.
To zobaczymy, jak przyjść do płacenia.
Człowiek się najadł. Ceny w cenniku w miarę ok, także i pomykamy dalej. No i tak, najedli się w Tumidaj. Eee, Justyny Bryzol, moje mielone, dwie kawy i kola. Koszt sześćdziesiąt siedem zyla. Myślę, że tragedii nie ma. Człowiek jeszcze zapiął sobie spodnie, zdołał.
Zapiąłeś spodnie?
No jasne.
Tak, zapiąłem.
Pewnie, że zapiął. <laughs> I pomykamy dalej, bo tam jakaś chmura leci. No Justyna znalazła, że tutaj o siedemnastej ma padać, a jest godzina za piętnaście czwarta, czyli uciekamy przed deszczem jakimś popołudniowym. Za dwieście sześćdziesiąt dwa kilometry zrobione wlałem osiemnaście litrów. Jak to? Prawdopodobnie teraz mi się nie chce liczyć, ale ale jak ten jak sobie obliczę podczas montażu filmiku, to będzie, będzie tam napisane. Nie wiem. No i siema, siema, siema. Dotarliśmy do miejsca, w którym miało miejsce lądowanie zestrzelonego samolotu Łoś w trzydziestym dziewiątym, z tego co wyczytałem na tabliczce. Myślałem wcześniej, że to jest, nie wiem, może jakiś tam prawdziwy, prawdziwy samolot, ale to tylko jest atrapa niestety. Ale idziemy obejrzeć za to.
Mamy tutaj też jeszcze oprócz tablicy pamiątkowej zdjęcia właśnie tych, którzy lecieli prawdopodobnie tym samolotem, no i niestety zginęli. Jak można było się doczytać tutaj na tablicy informującej, samolot Łoś w liczbie trzech sztuk został wysłany na bombardowanie niemieckich jednostek, jednak zostały wszystkie trzy łosie zestrzelone przez niemieckie, niemieckie samoloty i mamy tutaj oto tego rezultat, dlatego tutaj jest tyle zdjęć osób, które zginęły.
Całkiem spoko pomnik, nie? Fajnie, że taka, taką makietę zrobili.
No fajnie, fajnie, bardzo fajnie.
Pomysłowo, niż lepsza jest taka makieta niż taki obelisk. Makieta daje ci bardziej...
Wyobrażenie nie lepsze, nie?
No, tak, postawią kamień i co to?
Dokładnie. No i dzisiejsza traska jest zakończona. Tutaj na aplikacji możemy zobaczyć sobie, jakie kółko dzisiaj zostało wywinięte. Yy, trochę statystyk. Od wyjazdu do chwili obecnej minęło dziesięć godzin dwadzieścia osiem minut. Yy, zrobiliśmy pięćset dziewięćdziesiąt cztery kilometry yy, w ruchu, natomiast spędziliśmy sześć godzin czterdzieści dziewięć minut, czyli mniej niż trzy godziny było na, no w sumie tak mogło być, na jakieś łażenie i siedzenie. Średnia prędkość w ruchu osiemdziesiąt siedem kilometrów. No sporo, chyba tymi autostradami tutaj to średnią yy, powiększyłem. Yy, czy jakieś tam międzyczasy, bla bla bla. To nie wiem, na to, na to nie patrzyłem. Dobra, i tym momentem sobie kończymy. Tak. I można, myślę, że można zakończyć dzisiejszy dzień. Niedziela na moto. Akumulatory naładowane. Można zaczynać tydzień pracy. Dobra, moto do garażu. Tam jakiś syfik jest z opon, piasek i w ogóle trzeba to wy-, wyczyścić w tygodniu. Szyba brudna, kask brudny. Dobra, nara, do następnego.